Staram się zrobić kilka sobie zdjęć, mieć jakąś pamiątkę, bo o, to mi się trochę. No i tak, teraz trzeba przedrzeć się z powrotem przez te podkłady, przez te lutnie. Tu zobaczcie, jak ta ściana wygląda. Ten ocios, jak w jakiejś jaskini. Kolorowe nacieki. To nawet pod palcem za bardzo nie schodzi, aczkolwiek lekko brudzi palce. Ach, tutaj cieknie wszystko na głowę. Przechodzimy przez lutnię i dochodzimy do głównego korytarza. Moja ekipa gdzieś tam została. Albo z przodu, albo z tyłu. Nie wiem, gdzie oni są. Tak trochę ten korytarz się tak kręci. Nie idzie prosto. No jest to jedna z takich ciekawszych kopalni, już pewnie mówiłem. Piękne kamienie kwarcowe, no te to na pewno odpadły od stropu, bo leżą na tych nieszczęsnych podkładach. Całkiem, całkiem przyjemna wycieczka. Na dworze ciemno już jak szlak. Trochę dzisiaj za późno się wybraliśmy, ale wcześniej byliśmy, szukaliśmy dwóch takich uranowych sztolni, które są na co dzień zalane. Trochę udało nam się udrożnić, odkopać. Jedną wyeksplorowaliśmy, a druga niestety okazała się, mimo tego, że zeszło trzydzieści czy czterdzieści centymetrów wody, za głęboka na wejście nawet w spodniobutach. O, teraz można trochę pobrodzić w wodzie. Hello! Tam już ktoś z przodu zasuwa. Pewnie Kamil. Myślę, że teraz dobrze to widać, jakie to jest spore. Idąc w tamtą stronę nie było tak widać, bo tak jak mówiłem, ta sztolnia tutaj zakręca. Nie ma tej, tej widoczności, jakie to jest duże, ale patrząc w tamtą stronę, no to tam gdzieś Kamil w dalekiej Na szarym końcu. No może nawet nie na końcu, bo on jest gdzieś w połowie tego głównego korytarza. A my jeszcze odbijemy sobie tu w lewo i zobaczymy, co tutaj jeszcze się chowa. Tu też. Tu się trochę obsypało. Tu w ogóle wygląda jak takie okno wykute. Tak jakby ktoś coś próbował drążyć. Dziwna sprawa. W sztolni kute takie dość duże korytarze. A tu jest taki ślepy zaułek i tam on się zmniejsza w ogóle do takiej małej komory. Kto co tu miał na myśli? Ciężko wyczuć. A, tutaj znowu pięknie kolorowe skały. Naprawdę. Jedna z ładniejszych sztolni u nas. Wiele kolorów na ociosach. Pomarańczowe, czerwone. Tutaj znowu ułożony taki podeścik. Można sobie spokojnie chwilę pospacerować. O, tutaj jest jakaś strefa zawałowa i to taka widać grubo zawałowa, choćby nawet z tego względu, że tutaj belki, które wspierały najprawdopodobniej strop, czy cokolwiek tutaj innego, są stalowe, są to szyny. To wszystko jest takie, jak dla mnie, wiszące na słowo honoru. Tu kawałeczek dalej przed nami już jest przodek i myślę, że nie będziemy tam nawet wchodzić, bo mówię, to co mam nad głową, to część już tego leży na spągu i chyba nie ma potrzeby, żeby tam się wpychać, bo widać, że to ciągle odpada. Byłem tutaj kilka miesięcy temu, no może rok temu, to tyle tego nie było. W każdym bądź razie widać, że tutaj woda infiltruje, ta skała się rozpuszcza i wysypują się te kamienie. A takim kamieniem dostać głowę, to nawet kask nie pomoże. No okej. Pięknie.
Piękny kawałek górnictwa, naprawdę. To, to jest bardzo zastanawiające. Nie wiem, co to mogło być. Albo to była jakaś taka pustka w czasie drążenia tej kopalni. Gdzieś ta pustka była po prostu w tych skałach. I to się otworzyło. Cholera wie. No, zostanie tajemnicą tych, którzy tutaj pracowali i odkopywali to wszystko. I doszliśmy do głównego skrzyżowania. Z przodu Tomasz kręci filmik, a my będziemy podążać za nim w kierunku wyjścia. A zaraz chyba zakończymy nagranie, żeby nie wchodzić sobie w słowo. No i ten korytarz już za chwilę się kończy. To jest ta część, którą mijaliśmy na początku. W wodzie i w stemplach. Może chwilę ciszy teraz. Jest jakaś magia w tej kopalni. Bardzo lubię ten obiekt. Może dlatego, że te skały są takie jasne, woda jest zawsze czyściutka. No i korytarze też są sporych rozmiarów. Chciałbym wam jeszcze pokazać teraz to wszystko z perspektywy wody. Jakie to jest duże. Naprawdę. Wrażenie niesamowite.
Ciekawe te belki, bo to tak wygląda, jakby ktoś ścieżkę w pewnym momencie ułożył jakąś. Nie wiem, czy to naprawdę tak jest, czy to tylko ktoś układał w jakimś celu. O, nietoperek lata. O, to już jest praktycznie środek lata, niestety nietoperze żyją cały rok, teraz latają, więc nawet jeżeli gdzieś tam spotkamy na naszej drodze, to krzywda mu się żadna nie dzieje. Na pewno nie są w stanie jakiejś śpiączki. Tutaj odbiliśmy jeszcze w ostatnią bodajże lewą odnogę. O, wody jest dość sporo. No ale to jest prosty korytarz, który tam po dwudziestu czy trzydziestu metrach już się kończy. Dużo pary jest. Tu jeszcze jest taka jedna ciekawostka. Tu wody już jest trochę więcej. A tutaj zostało wiertło. Wiertło, które zablokowało się w skale w czasie wiercenia. No i takie wiertła są zostawiane, bo nikt tego nie wyciąga, bo nie ma możliwości. Jeżeli to wiertło gdzieś się zblokuje, to zostaje już tutaj na wieki. Kolejny artefakt górnictwa. I tak. Będziemy wracać do tego głównego chodnika. Możecie zobaczyć, jakie te skały są ciekawe. Mienią się jak złoto jakieś czy srebro. To jest właśnie kwarc. Okej. Idziemy na płytszą część. Tu jest właśnie ta krzyżówka, te newralgiczne punkty. Tak jak mówię, tutaj widać, jak to wszystko wisi na słowo honoru. Wszystko się rozwarstwia. Miejsca, które są w zasadzie no skrajnie niebezpieczne, bo najwięcej takich obwałów jest właśnie na skrzyżowaniach. Dlatego nie powinno się za długo przebywać w takich miejscach. No to gdyby nie ten chodniczek z tych belek, to wody by było po jajka. No i cóż, wygląda na to, że dochodzimy do końca naszej wyprawy. Mam nadzieję, że udało się coś pokazać.
O, tu już wody prawie do pasa. Zawsze tak jest, że przy wejściu tej wody jest jakoś najwięcej. O, bezpiecznie stąd wyjść, żeby jeszcze nie skręcić giry na koniec. Niby woda czysta jest fajna, bo wszystko widać, ale tak jak mówiłem na początku, tutaj jest taka zgubna ta głębokość. Wydaje się, że wody jest, nie wiem, po kolana, a staje się nogą i z wody do pasa albo głębiej. No i tak. Udało nam się. Dotarliśmy do końca. Tam już chłopaki wyszli, czekają. I żegnamy się ze sztolnią, ze sztolnią kwarcu. I cóż, będziemy kontynuować naszą przygodę, poszukując następnych obiektów i nagrywając. Tutaj jeszcze pokażę wam, jak to wygląda na wejściu. To się po prostu wszystko zawala. Kiedyś pieprznie to wszystko zawali całe to, całe to wejście. Bo nie jest tutaj już taka lita skała jak w środku, tylko to wszystko jest z korzeni i z drzew, które się tu zawaliły. A widzę, że tak w ciągu chyba ostatnich dwóch lat to, to się obwaliło już całkiem nieźle, bo jak ja tu byłem, to chyba było jedno czy dwa drzewa tylko na wejściu. Dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia.